ja gram z kolegą. Siema, ja gram z kolegą. No, sie... Ej, przedstaw się.
Teraz.
No dobra, gramy. A ja nie chcę tego brawlera. Kurde. Dobra.
Dobra, nie, nie miał już.
Słychać cię, co nie? Jak coś Franek, co nie?
To można ulicę.
Jak będą lagi, to będzie słabo. Yy, la...
Ja będę się pociął Lola.
Czemu ty na... Ej, patrz! Tam jest Jessie jakaś. Dawaj, mamy trzy cuby. Albo nie. Lagów nie mam. Ale mam lagi. Nie no, mam lagi. Żartowałem.
Za mną jest Nita.
Ja lagi mam. Słyszysz?
To fajny odcinek.
Lagi mam. Zabiłeś, ale ci parki... Uwa uważaj, uważaj. Uważaj na nich, oni osiem cubów mają.
No
Do Nity coś uciekł, brawo. A! Nie mam co robić, to no to ja uciekam. Lagi ja nawet mam. To to ziomek jeden dam. Dobra.
tego nie zabijałeś, Julek.
piętnaście P R cubów. Dobra, gram kimś innym, bo Nita mnie wkurza.
Dobra, ja mam penis.
Ale mam bardzo dużo F P S-ów.
O, skrzynka.
Znaczy mało właśnie, mało. Kim zagrać?
Julek, nie, nie kupuję sobie skina.
Co? Pa, piętnastą. O, kupiłeś! Ha, fajny.
Nie, nie kupiłem.
Pa, Shelly, piętnasta ranga.
A ja mam siedemnaście na penny.
No.
Ile masz puchar? A dobra, nie mamy się do ogóle do.
Mam tysiąc coś, ale no mam inne konto, co nie, Franek?
Naprawdę, ma.
No. Ale mam ping, ale mam lagi! Dobra. Ile ty miałeś gemów, że sobie kupiłeś?
Nie kupiłem, nie kupiłem sobie jeszcze dzisiaj tego króliczka. Zastanawiałem sobie, czy kupić tego sobie.
No wiem. Wiem, że kiedyś, ale pytam się, ile miałeś gemów wtedy?
A, wtedy miałem siedemdziesiąt.
Biorę sok.
Okej. Bierz energetyka.
Drugi sok, drugi sok.
Weź ten energol, albo ja wezmę energol.
Ty weź.
Energol!
Chodź. A ja mam ping strasznie dużo.
Dobra, ty weź ten soczek, a ja będę bijać.
Ja dedam. Ból, uważaj! Deda.
My deszcz.
No nie! dziewięć, dziesięć, dziewięć, kurde.
Oh my godness!
Tysiąc.
To ten gość jest jakiś botem.
Trzy, dwa, jeden. Nie się teraz źle gra Brawla, bo mam bardzo dużo F P S.
A dostał, dostał ten typek. O, nie, długo tam mam.
A jak wy stoicie z parkami w broni?
Ale krok nie otruł. Uważaj, uważaj. Kurde.
Uciekaj!
dziewięć cube. Sok. Zero. Mam...
No czemu my nie rozmawiamy do widzów?
No nie wiem właśnie. Bo nie da się grać. Dobra, ile jeszcze gierek, bo już trzy minuty, cztery minuty trwa. cztery minuty zatrwa już.
Kogo, kim tu zagrać, Julek?
Yy, nie wiem. E, I jeszcze, czekaj, mówię coś do widzów, że na sto subów jest Q and A. Q and A jest na tysiąc, na sto, na sto. A na tysiąc pokazuje twarz. Na tysiąc subów twarz pokazuje, a na sto będzie Q and A. Więc, a, jeszcze, a na, a na pięćset będzie ten, na P S C będzie ten, no, konkurs. Na dwadzieścia P S C. Ale mam F P S-ów. Miło mi.
Może Julek założy swoją grupę dla, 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 dla pięćdziesiąt subów, założy swoją grupę na Messengerze dla, dla widzów.
No. Najpierw to ja muszę uciekać z trzema power cubesami i mało H P.
Barley mi goni. Barley Boże od Nexta.
A uważaj, mam dużo la duże lagi i duże pingu, tak jak na ostatnim. A! Y, Ololoła, dawaj ją.
Nie mam jak, Barley jest.
Colt, Colt dziewięć cubów mają. Ile oni biją? Tylko nie zgiń, bo ja chcę, bo ja mam szelkę na dziewiątej. Znaczy na dwudziestej.
Oh my god. A ja mam tej kota.
Zabiłem? Nie, nie zabiłem. Dobra, dedamy.
Czemu nie uderzali Barleya?
Nie wiem. Auto ult mi się użył.
Nie będzie dziesięć lajków, to może nagramy coś innego, inną grę.
O! dziesięć, dziesięć lat i jakaś inna gra wpadnie. I czekajcie, kupię.
Albo live.
Czekaj. No właśnie będzie. Czekaj, kupię coś ze sklepu. Tylko najpierw musi mnie czytać.
Jeśli wbijecie weekendu dziesięć lajków, w weekend to live.
To mnie fajnie, że mnie... Nie, nie chcę. Aha, szybko.
Kupuję sobie tego Colta. Don, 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 don.
Ja sobie go nie kupuję, bo mam innego czasu.
Ja sobie Colta kupiłem.
Nie znam teraz Star Power do Shelly.
Patrz, kogo sobie kupiłem. Czekaj. Don.
Królik, nie podskakuj.
Piu, piu. Dobra, my już kończymy. Elo.
Ej.